Witam bardzo serdecznie. Najwyżej to i to ja zabiorę ze sobą.
W Polskim Radiu Kierowców nadal jedzie z nami pan Jan Adamczyk, kierowca ciężarówki na trasach międzynarodowych. Panie Janie, a takie z pana wieloletniego doświadczenia jakieś
Zapraszam do oglądania. Cześć, witam bardzo serdecznie. Dokładnie 7 listopada mija 2 lata od utworzenia kanału. Dlatego też postanowiłem zrobić małe podsumowanie kanału i przy okazji podziękować wszystkim widzom. Moim zdaniem kanał bardzo się fajnie rozwija. 95 odcinków, 2,5 tysiąca subskrypcji i ponad 780 tysięcy wyświetleń. W porównaniu do innych kanałów podobnej wielkości to myślę, że jest to fajny wynik. Mam na myśli oczywiście kanały o tej samej tematyce. Także popularność kanału z miesiąca na miesiąc jest coraz większa. Oczywiście to wszystko dzięki Wam. I tutaj chciałbym podziękować za udostępnianie kanału w mediach społecznościowych, za miłe komentarze, za wszystkie subskrypcje. Ogólnie cieszę się, że coraz więcej początkujących kierowców ogląda kanał. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie na kanale jakieś wartościowe informacje na temat tego zawodu, które przydadzą się Wam w codziennej pracy. Jakiś czas temu zmieniłem trochę formę przekazu treści. Zależało mi, aby przekazywane informacje trafiały bardziej w urozmaicony i ciekawszy sposób. Dlatego też postanowiłem, żeby omawiać tematy podczas trasy.
W ten sposób więcej będzie można zobaczyć pracę kierowcy, między innymi załadunki, rozładunki i różnie nieraz niespodziewane sytuacje. W moim akurat przypadku przeważnie każda trasa jest inna. Przewozimy różne ładunki i miejsca, do których jeżdżę, potrafią nieraz zaskoczyć, tym bardziej w Anglii. Także myślę, że nowy format powinien być dla Was ciekawszy. Jeden odcinek to jeden dzień z trasy Niemcy, Wielka Brytania, która w moim przypadku trwa od 5 do 7 dni. W każdym odcinku będą poruszane różne wątki dotyczące pracy kierowcy. Każda trasa będzie w osobnej playliście, co też dla nowych widzów myślę, że będzie też ułatwieniem w przypadku chęci obejrzenia sobie całej trasy. Odcinki będą o różnej długości, chociaż będę się starał, aby nie były aż tak długie, bo oczywiście rozumiem, zdaję sobie sprawę, że nie każdy będzie zainteresowany oglądaniem całego na przykład godzinnego odcinka. Ale jeśli takie się pojawią, trwające powyżej 20-25 minut, będą podzielone na rozdziały. Każdy rozdział to inny wątek, także każdy będzie mógł sobie oglądać to, co go akurat zainteresuje. Mam nadzieję, że dzięki takiej formie odcinki będą ciekawsze i kanał też zyska na atrakcyjności. Pierwsza trasa jest już w całości w 8 odcinkach w playliście, także zapraszam do oglądania, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał. Dziękuję bardzo za wszystkie sugestie dotyczące pomysłów na odcinki. Wszystkie Wasze sugestie będę brał pod uwagę oczywiście i starał się w najbliższych odcinkach je wykorzystywać. 2 lata kanału to myślę, że pora też na jakąś stabilizację. Mam na myśli dzień i stała pora, o której miałyby ukazywać się nowe odcinki. Także będę się starał, aby od przyszłego tygodnia w każdy piątek i każdą niedzielę o godzinie 18 były publikowane nowe odcinki na kanale. Mam nadzieję, że takie dni i pora będą Wam odpowiadać.
Mam kilka pomysłów, które chciałbym zrealizować, aby jeszcze bardziej kanał był ciekawszy i też bardziej interesujący dla starszych kierowców. I jeden taki pomysł przedstawię Wam jutro, czyli w niedzielę. Czy uda go się zrealizować, w pełni zależeć będzie od Was. Więcej szczegółów w jutrzejszym odcinku. Myślę, że do południa się pojawi na kanale. A na razie to wszystko. Dziękuję jeszcze raz wszystkim widzom. Miłego weekendu Wam życzę i pozdrawiam serdecznie. Cześć.